Na hali sportowej Lubańskiego Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji odbył się turniej piłki nożnej halowej o Puchar Burmistrza Miasta.
Witam serdecznie i dziękuję wszystkim za przybycie, wszystkim zespołom na pierwszy turniej futsalu Puchar Burmistrza Miasta Lubań, pana Tadeusza Szymańskiego.
Bardzo chciałbym pogratulować pomysłu i determinacji w końcu realizacji tego pomysłu, zamysłu, z którym przyszedł w ubiegłym roku, czyli organizacji pierwszego turnieju futsalu w Lubaniu. Mam nadzieję, że jest to zalążek już pewnej tradycji, która będzie co roku realizowana tutaj w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji. Chciałbym również podziękować Wam, drodzy zawodnicy, za to, że przybyliście tutaj na dzisiejsze zawody i życzyć Wam przede wszystkim zdrowej rywalizacji. Niech wygra najlepszy i tak też się dzisiaj stanie. Panie prezydencie, dziękuję i gratuluję.
Celem imprezy była promocja futsalu jako atrakcyjnej odmiany tradycyjnej piłki nożnej.
Dzisiaj można powiedzieć, że to jest mój jakiś autorski pomysł. Jest to taka inicjatywa, która ma na celu promocję futsalu w naszym tutaj regionie, bo niestety ta dyscyplina tutaj nie jest dobrze, no nie funkcjonuje tak, jak powinna, a myślę, że jest to ciekawa propozycja chociażby w przerwie zimowej dla drużyn stricte grających w piłkę nożną, tak? Może to posłużyć jako etap przygotowań do sezonu. Bo gra się bardzo szybko, gra jest atrakcyjna. Dzisiaj tutaj też zaprosiłem dziewczyny czy liderki. Będzie pokaz też ćwiczeń, także turniej ma też wymiar koedukacyjny.
Futsal jest oficjalną nazwą piłki nożnej halowej pięcioosobowej, potocznie zwanej halówką. Jej nazwa pochodzi od portugalskiego futebol de sala i hiszpańskiego fútbol sala, co można przetłumaczyć jako halowa piłka nożna. W Polsce mamy już ligę futsalu, a lubański turniej to przede wszystkim rozpropagowanie tej dyscypliny sportu.
Turniej ogólnie ma charakter zamknięty. Zaprosiłem zespoły indywidualnie. Starałem się, żeby poziom tego turnieju też był na jakimś tam wyższym poziomie. Zaprosiłem kolegów tutaj z okolic Lubania, z Jeleniej Góry, przyjechały zespoły z Wrocławia i też moi znajomi gdzieś tam kiedyś, z którymi graliśmy. Też będzie okazja do takiego spotkania po latach.
W organizacji imprezy pomogło miasto.
Cieszę się z inicjatywy pana Olgierda Pogorzelca, który przyszedł do mnie w połowie roku ubiegłego i zapoznał mnie z programem zorganizowania takiego turnieju i zapytał się o to, co ja o tym myślę. Powiedziałem, że bardzo mi się pomysł podoba, że jeżeli będzie potrzebował ze strony urzędu i burmistrza miasta jakiegokolwiek wsparcia, to takiego wsparcia mu udzielę. No i stało się. Pan Olgierd swój pomysł zrealizował, zebrał piłkarzy, zebrał sponsorów, wreszcie zorganizował turniej, który, mam nadzieję, przyniesie dużo radości i samym zawodnikom, jak i kibicom, którzy się tutaj zgromadzili. Jak najbardziej uważam, że takie turnieje powinny być organizowane i mam nadzieję, że to nie jest pierwszy i nie ostatni turniej, że będzie miał on swoją kontynuację.
Współorganizatorem był Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
W ubiegłym roku nawiązała się współpraca między młodymi ludźmi, między dwiema osobami, które grają w piłkę nożną i poprosili o współudział i współorganizację pierwszego turnieju futsalu piłki nożnej na obiekcie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Oczywiście bardzo aktywnie i mobilnie zareagowałam, jak najbardziej otworzyliśmy swoje obiekty do dyspozycji i dzisiaj właśnie gościmy drużyny z naszego województwa dolnośląskiego, które biorą udział w futsalu.
Olgierd Pogorzelec chce, aby lubański turniej futsalu stał się imprezą cykliczną organizowaną dorocznie.
Mam nadzieję, że dzisiaj tak jakby, bo to też jest, można powiedzieć, sport wchodzi jest jedną z dziedzin kultury i mam nadzieję, że za rok będzie jeszcze większa impreza, jakieś inne jeszcze dodatkowe atrakcje. Jestem w stałym kontakcie tutaj z panem redaktorem Patrykiem Rzepką, którego też tu serdecznie pozdrawiam. I rozmawiałem też z panem trenerem mistrzów Polski w Akademia Pieniawy, także jeżeli pozwolą jakby tak środki na jakąś większą imprezę, także jak najbardziej przyjadą lepsze zespoły. Mam takie możliwości, tylko po prostu trzeba chcieć tutaj wspólnie to zorganizować, bo wiadomo, samemu to bardzo ciężko ogarnąć, że tak powiem.
Do kontynuacji imprezy w kolejnych latach przychyla się burmistrz Arkadiusz Słowiński.
My będziemy wspierać głównie logistycznie, czyli na przykład tak jak stało się to w dzisiejszy dzień, Właściwie za darmo umożliwimy granie tutaj na sali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji piłkarzom i rozgrywanie tych zawodów. Jeżeli jest jeszcze jakaś dodatkowa możliwość, na przykład ufundowanie z mojej strony piłek, to też to uczyniłem i czynić dalej będę, jeżeli będzie takowa potrzeba. No mam nadzieję, że jeżeli pomysł wypali, panu Olgierdowi będzie chciało się go kontynuować, to pójdzie tym samym tropem, czyli znowu zbierze sponsorów, zaprosi liderki ze Zgorzelca, z Turowa, bo one też mają tutaj przyjechać. I będzie po prostu oprócz zawodów sportowych, pewnych emocji, również trochę rozrywki. Ale wydaje mi się, że jeżeli tylko będą chciały osoby, które są pomysłodawcami takiego turnieju, realizować go w przyszłym roku, na pewno z naszej strony będzie wsparcie. No, dużo zależy też od ich kreatywności, ale zawsze takie pomysły należy wspierać.
W zawodach wystąpiło 6 drużyn. Ostatecznie Puchar Burmistrza trafił do drużyny Lambada Team, która zajęła pierwsze miejsce na podium turnieju.